Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, a też każdy następny motocykl, bo ich akurat u nas nie brakuje. Mamy tutaj maszyny od klasy sto dwadzieścia pięć, bo takie naprawdę już spore motocykle turystyczne, choć nie ukrywam, że nasze początki zaczęły się od klasy sto dwadzieścia pięć. Eee, no i z racji, że w tej klasie nie ma też jakoś bardzo dużo modeli z markowych, eee, no po prostu markowych marek, <laughs> to brzmi, no to, to znamy te motocykle bardzo dobrze, te motocykle, które się w stałej ofercie naszej przewijały, uważam, że znamy nawet bardzo, bardzo dobrze, tak jak na przykład W R K sto dwadzieścia pięć, to jest model, który tajemnic przed nami nie ma, no i bardzo fajny egzemplarz nam się znowu trafił, dwa tysiące czternasty rok, wersja W R sto dwadzieścia pięć X, czyli Supermoto, bardziej ta miejska odmiana motocykla. E, świetna sztuka, naprawdę bardzo fajnie zachowana, bardzo też dobrze przygotowana do drogi, z pewną historią serwisową, z autentycznym przebiegiem, więc jeżeli szukasz czegoś naprawdę sprawdzonego z tej wyższej półki, no to zapraszam serdecznie do tej krótkiej prezentacji. No i kto wie, może właśnie ta W R K będzie motocyklem, z którym zaczniesz swoją motocyklową przygodę. Zobacz sam, co dla Ciebie przygotowaliśmy. Zobaczcie sami. Yamaha W R sto dwadzieścia pięć w wersji X, dwa tysiące czternasty rok motocykla, w fajnym białym malowaniu, na którym świetnie odnalazły się czerwone dodatki, których faktycznie jest tutaj sporo. Powiem Wam tak, ciężko ładną W R-kę, myślę, że jeżeli szukacie tego modelu motocykla, to pewnie już to wiecie. No dlaczego? Że to jest model motocykla do tak zwanego wszędobylstwa, czyli troszeczkę miasta, trochę terenu, trochę jakiegoś tam e, latania po szutrach i tak dalej. No to jest zabawka bardzo uniwersalna, którą można w każdych w sumie, e, w, w każdych miejscach użytkować, oczywiście gdzieś tam w miarę z głową, e, przez co no to są motocykle, które często no, są zajechane, to trzeba powiedzieć wprost. E, to też są sto dwadzieścia pięć, więc często to ludzie nie dbają, potrafi to wyglądać bardzo źle, stąd duże rozbieżności cenowe w internecie, takie jest moje zdanie. Oczywiście możecie gdzieś tam wertować, szukać jakiejś okazji cenowej, być może się Wam coś uda trafić, powodzenia. E, ale jeżeli chcecie coś naprawdę fajnego, zdrowego na start, no to myślę, że to jest bardzo fajna oferta, mimo że W R-ki same w sobie są drogie, no my to wiemy, to jest motocykl, który no co by nie było, ma już no, jedenaście lat, więc on powinien kosztować, no nie wiem, dycha to jest maks. Tym bardziej, że to jest wciąż klasa sto dwadzieścia pięć, no ale no niestety, z racji, że to jest sto dwadzieścia pięć, z racji, że W R K sama w sobie moim zdaniem nie ma bardzo konkurencji, no bo jedyne co możemy kupić z takich znanych marek, no to jest Aprilia S X sto dwadzieścia pięć albo R X sto dwadzieścia pięć, no ale nie każdy chce włoszczyznę, jedni są przywiązani do tych japońskich marek, no a w sumie tak, no to mamy jeszcze dużo starsze wypusty, czyli jakieś Suzuki D R albo tego typu sprzęty, no, które już są leciwe, czasem jeszcze na gaźniku, no a też nie chcemy się zrazić, chcemy kupić coś, co na start będzie nam dawało frajdę i nie będzie e, cały czas wołało o jakąś pomoc mechanika, więc myślę, że W R K to jest bardzo świetny motocykl, bardzo Uważam, że, e, że nie wiem, że złe posunięcie, no nie wiem jaki był główny powód, ale tak naprawdę myślę, że do dzisiaj te motocykle by się świetnie sprzedawały. No ale cóż, w szesnastym roku zakończyła się produkcja, nowszych już nie znajdziemy, dlatego też te ładne egzemplarze będą trzymały cenę, no a te brzydkie będą no, po prostu pomalutku z tego biegu wychodzić. E, no i co? Co tu mamy za W R-kę? E, bardzo fajna sztuka, wszystkie plastiki się trzymają kupy, wszystkie uchwyty są na miejscu, naprawdę bardzo dobrze to wygląda. Oprócz tego na te plastiki, które są w fabrycznej warstwie lakieru, nikt ich, nigdy ich nie lakierował, co uważam, że no, nie jest najlepszym pomysłem. Nikt też ich jakoś nie kleił, nie rzeźbił, wszystkie uchwyty na miejscu. Jest nałożona customowa okleina e, w czerwonym kolorze, która fajnie tutaj pasuje do reszty dodatków, których troszeczkę ich tutaj jest, oprócz owiewek, macie na lagach, na błotniku, tutaj na wahaczu są te naklejki. Oprócz tego mamy, zobaczcie, osłony takie na na szprychy, co niektóre, więc też taki czerwony akcent. Fabrycznie czerwona e, sprężyna też tutaj bardzo fajnie siedzi. No oprócz tego mamy, e, zobaczcie, czerwoną kierownicę anodyzowaną, która też fajnie tutaj to, to, to pogłębia i fajnie to wygląda. E, przez co taki się zrobił już nienudny, bo fabryczna okleina w W R C jest taka, no, moim zdaniem smutna. No, dla kogoś, kto się nie lubi rzucać w oczy, no to może to nie jest najlepsze rozwiązanie, ale na pewno uważam, że wygląda to bardzo dobrze. No oprócz tego zobaczcie, takie detale są fajne, bo już lusterka zostały zastąpione, bo fabrycznie mamy tu takie okrągłe jajka. Tutaj macie już akcesoryjne lustereczka z takim ala karbonikiem, tutaj macie takie łuski, co to ze sobą fajnie współgra. Eee, no i motocykl nie jest jakiś zmęczony, oczywiście stopa czasu będzie, no bo jedenaście lat to, to nie jest motocykl nowy, no ale uważam, że wygląda to bardzo przyzwoicie. No sam silnik, rama, zawieszenie, no te felgi, eee, czy wahacz, czy zobaczcie nawet układ wydechowy, jaki jest czyściutki, ładniutki, to też się rzadko zdarza. Eee, z dodatków jeszcze, co muszę wam powiedzieć, jest na pewno cały kolektor, bo układ wydechowy tylny został fabryczny, ale kolektor został już w sensie wymieniony na akcesoryjny. Zobaczcie, nie mamy tutaj katalizatora, więc brzmi to naprawdę bardzo dobrze. O przeglądy bym się zupełnie nie bał, no bo zobaczcie, no pucha jest fabryczna, ten motocykl wciąż jest cichy, no a moim zdaniem troszeczkę zyskał na takiej reakcji na manetkę. Uważam, że bardzo fajnie to teraz chodzi. Ale oprócz tego to jest przede wszystkim motocykl, który ma autentyczny przebieg. Słuchajcie, trzydzieści dziewięć tysięcy kilometrów, co jak na sto dwadzieścia pięć uważam, że naprawdę nie jest jakimś za dużym przebiegiem. No też trzeba troszeczkę być takim czujnym. No i skoro gadamy o motocyklu, który ma jedenaście lat, no fajnie jakby on miał dziesięć tysięcy przebiegu. Podejrzewam, że zdarzają się takie, nam też się takie zdarzały przez całą historię. Fajnie jakby miał dwadzieścia, no ten ma trzydzieści dziewięć, ale sto procent autentyczny, co ważne, czyli nie ma, nie wiem, dziesięć tysięcy czy dwadzieścia tysięcy w pamięci. Z tego, co, co ja widzę, no to mamy, zobaczcie, już akcesoryjny e, cylinder, czyli to jest Airsal, więc najwyższej jakości moim zdaniem osobiście zamiennik, bo też kiedyś robiliśmy remonty kapitalne, więc tutaj fajnie ktoś e, to przemyślał, więc silnik moim zdaniem jest fajnie przygotowany, ale tutaj nie widać jakiegoś rzeźbiarstwa, kapki boczne, ładnie to wszystko połączone, nie wystaje jakiś tam silikon dziwny, więc myślę, że jest to zdrowo zrobione, ładnie motocykl pracuje, ładnie chodzi, tym bardziej, że praktycznie, no zobaczcie, mamy wszystko na papierach, nawet wyciąg z ostatniego badania technicznego. Zobaczcie, w dwudziestym czwartym roku ten motocykl miał trzydzieści pięć tysięcy przebiegu e, i to jest jeszcze autentyczne badanie, zobaczcie, w dwudziestym drugim miał trzydzieści cztery też, więc tu bardzo nie pojeździł, w dwudziestym miał trzydzieści trzy, więc no to nie była jakaś wielka jazda. E, Tutaj w osiemnastym miał osiem tysięcy, no więc między osiemnastym a dwudziestym faktycznie coś zaczął jeździć, ale jest książeczka serwisowa, tu też jest zbity ten serwis w, robiony w dziewiętnastym roku na trzydzieści tysięcy, więc są fajnie, że są takie książeczki, jest jeszcze nawet instrukcja, w sensie ta e, karta gwarancyjna, więc jest to na papierach. No i to, co też jest ważne, że od nas dostaniecie książeczkę serwisową, w którą będzie wpisany nasz serwis. No bo ja mam do zwyczaju taką W R-kę, z racji, że no znamy ten model, no to po prostu to nie jest tak, że przyjeżdża motocykl do nas, robimy mycie i do widzenia, tylko wrzucamy go na serwis, jak widzę, że coś trzeba zrobić, albo po prostu robimy to w standardzie, to jest to robione. No i to, co zostało zrobione, będzie wpisane w książeczkę, że przy tym przebiegu przede wszystkim serwis olejowy, czyli nowy olej w silniku, zalany motulem, nowa świeca, sprawdzony filtr powietrza, który był w świetnym stanie, więc został. Macie tutaj nowisieńki zestaw napędowy, czyli dwie nowe zębatki plus łańcuch, więc to też fajnie, że macie zrobione. Opony w moim zdaniem w super stanie. Przednia to jest Michelin z dwa tysiące dwudziestego roku, ale moim zdaniem jeszcze do zostawienia. Naprawdę bieżnikowo jest ładna, nie sparciała, nie popękana, miękka. E, tym bardziej no piąty rok jej leci, ale moim zdaniem do zostawienia naprawdę. Tylna opona też Michelin, ten sam co oryginał, ale już dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc no prawie nowa guma. E, więc to, to uważam, że mega fajnie, że jest to zrobione. Klocki, tarcze, e, spoko, zawieszenie suche, akumulator dobry, więc no bez wkładu finansowego moim zdaniem na teraz. Nic tutaj przez ten sezon na pewno nie dołożycie, tak przynajmniej mi się wydaje, no bo to, co powinno być zrobione, to, to zrobione zostało. Mm. No i co tu wam więcej powiedzieć? No fajna sztuka. Jeżeli szukacie czegoś, mówię, no takiego niezmęczonego, fajnego e, i macie do tego takie normalne podejście, to ta W R K wam się na pewno e, spodoba. Zaraz ją oczywiście zapalę. Ale już od teraz Was zaproszę do nas do Żardowa, Jaśminowa dwadzieścia, MotoRW, wpadnijcie, zobaczcie sobie tą sztukę, będziecie mogli się nawet nią przejechać, ale przede wszystkim zobaczcie też pozostałe motocykle. W całej ofercie mamy prawie sto motocykli, teraz chyba jest nawet ponad sto, też w klasie sto dwadzieścia pięć, no akurat na dzień dzisiejszy, jak nagrywam ten filmik, mamy jeszcze W R K Enduro, kolejną W R K z X-em, no nie wiem, co będzie w, w dniu, kiedy przyjedziecie, no ale faktycznie staram się mieć tych motocykli parę w ofercie do porównania. No i u nas jest, słuchajcie, no na luźno, nie jest tu, tu, tu absolutnie nie ma spinki, jest luźna gumka, możesz sobie przyjść, pogadać jak, jak, jak ze znajomymi, więc się o to nie, nie krępujcie, więc yy, wpadajcie, bierzcie znajomych, kogokolwiek i, i możecie sobie taki motocykl oglądać. Jeżeli jesteście gdzieś tutaj z okolic, no to pamiętajcie, że możecie sobie przyjechać osobóweczką, zobaczyć motocykl, będzie wam się podobało, to my wam taką maszynę dostarczymy pod dom. No i tak naprawdę dostarczamy wtedy z kompletem dokumentów do rejestracji, z przeglądem, ze wszystkim, tak żebyście poszli prosto do Wydziału Komunikacji. Koszt rejestracji dla Was to jest całe sto dwadzieścia złotych plus ubezpieczenie, więc nie są to jakieś duże pieniądze. Eee, Jeżeli jesteście z dalszej odległości, możecie też wziąć ze sobą samemu, samemu busa czy przyczepkę. Jak nawet przyjdziecie sami, to Wam pomożemy to zapakować na Wasze auto. Nie jest to absolutnie żaden problem. No i pamiętajcie, że no, dalsze odległości my też dowozimy, tylko no wtedy już za dodatkową opłatą warto zapytać, ile by mógł kosztować dowóz do Waszej miejscowości. Wtedy postaramy się Wam z takim czymś też pomóc. Z najczęstszych pytań, czy można motocykl kupić na raty? Oczywiście można. Jeżeli macie do tego pytania, zadzwońcie, zapytajcie, przekierujemy Was dalej. Pani Agnieszka Wam wszystko wytłumaczy. Możecie sobie rozbić cały motocykl w raty, ale nie trzeba, możecie tylko, nie wiem, jak brakuje Wam piątki czy dziesiątki, to taką kwotę też możecie w raty sobie rozbić. Hmm.
No i co? No słuchajcie, dwa kluczyki do motocykla, więc po bożemu przekręcam kluczyk, klikamy sobie zapłon. Nie ma wstydu, nie pierdzi, nie kopci, ten dźwięk jest normalny, naprawdę fajnie to pracuje. Mm, w sensie wydech jest fabryczny, jeżeli będziecie mieli życzenie, żeby faktycznie on brzmiał no dużo bardziej dojrzale, no to my jesteśmy w stanie wam e, uciąć tą fabryczną końcówkę i wspawać e, adapter, do którego przyczepimy fejka krapa, czyli taką karbonową końcówkę wydechową, która naprawdę no, będzie brzmiała już dużo, dużo dojrzalej. E, taki zabieg kosztuje w okolicach czterystu złotych, no ale pytanie, czy będziecie chcieli mieć głośno, czy wolicie mieć cicho, e, skromnie, więc to wszystko już e, od was zależy. Mm. Praca silnika naprawdę bardzo fajna, uważam osobiście. To jest jak należy. Światła długie, krótkie, kierunkowskazy. To wszystko sprawdzamy finalnie przed transportem do Was. To jest jeszcze parę razy sprawdzane, żeby to nie było, nie było niespodzianek, więc jest picobello. No, przez to też cena uważam, że jest jaka jest. Jeżeli wszystko Ci się podoba, no to zapraszam serdecznie jeszcze raz do nas do Żardowa. Wpadnij też na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Możecie sobie troszeczkę lepiej nas poznać, zobaczyć na bieżąco, być z tą ofertą, co do oferty trafia, co z niej znika. No i tyle. Ja tymczasem odmeldowuję. Widzimy się na kolejnej prezentacji. Trzymajcie się ciepło. Siemanko. Hej!